Dzień dobry Państwu, witam po raz kolejny na swoim kanale, w którym to będziemy walczyć jak zawsze ze wszechogarniającą nas masowością. Tym razem zawędrujemy literacko, ale i historycznie, bo pod postacią powieści historycznej, do starożytności. Dokładnie pierwszy wiek przed naszą erą, Rzym, siedemdziesiąty rok przed naszą erą dokładnie, niedługo świeżo na powstaniu, po powstaniu Spartakusa. Nasz bohater Decjusz, młody jeszcze, zaczynający przygodę bawidamek, członek rzymskiej arystokracji, republikanin z przekonania, zaczyna przygodę detektywistyczną, czyli jest to kryminał pana Jo- Johna Maddoxa Robertsa, amerykańskiego pisarza, który pisał też fantastykę. Napisał serię ciekawych opowieści o Conanie, o których na pewno opowiem na swoim kanale. W tej powieści mamy dość dobrze skonstruowaną historię kryminalną z dobrze opisanymi realiami starożytnego Rzymu. Jedyne tam uchybienia, jakich się doczekałem, doszukałem, to to, jak tytułowy bohater Decjusz rozmawia z wysłannikiem wodza rzymskiego Lucullusa na wschód, co walczył z Mitrydatesem z Pontu. Pada stwierdzenie tylko, że jedyną prowincją rzymską, którą Rzym nabył na drodze przepisania jej przez władcę ostatniego tego kraju testamentem na własność Republice Rzymskiej, to była Bitynia. Yy, tak, to prawda. Nikomedes czwarty, a nie trzeci, jak jest to podane w powieści, w siedemdziesiątym czwartym roku, zanim zmarł, to przepisał Republice Rzymskiej swoją, swoje państwo pod opiekę i zarząd, bo zmarł bezpotomnie. Miał inne upodobania w pewnych sprawach, które uniemożliwiły mu też spłodzenie potomka i nawet młody Cezar, jak za młodu był legatem w Bitynii, krążyły pomówienia, że zbliżył się, że zawarł bliską znajomość z tym władcą. Czy to prawda, czy nie, pomówienia bywają różne, a wiadomo też, że i młodzi niektórzy eksperymentują ze sobą. Jak było naprawdę, to tą y, tajemnicę pewnie dwaj panowie, czyli pan Nikomedes czwarty oraz Gajusz Juliusz Cezar, zabrali ze sobą do grobów. Niemniej jednak plotki zostały i widać są żywe do dzisiaj. Kolejnym y, krajem, który nawet wcześniej, dwadzieścia dwa lata wcześniej, bo w dziewięćdziesiątym szóstym roku, przepraszam, Rzym nabył na drodze przepisania go przez ostatniego władcę testamentem, była Cyrenajka przez Ptolemeusza Apiona. A trzeci, bo tak naprawdę trzy takie akwizycje terytorialne Rzym doświadczył, trzeci, a tak naprawdę chronologicznie pierwszy, to jest przykład, Pon, przykład Pergamonu, przepraszam, kiedy król Pergamonu Atalos trzeci przepisał swoje państwo Rzymowi. Też zmarł bezpotomnie, podobnie jak Ptolemeusz Apion.
W przypadku tych dwóch panów to jest w zasadzie pewne, że przyczyną ich bezpotomnej śmierci było inne upodobanie w pewnych sprawach niż to, które działa, w sensie przedłużenia rodu. W związku z tym Rzym nabył takie akwizycje trzy. Chronologicznie Pergamon sto trzydziesty trzeci przed naszą erą, Cyrenajka dziewięćdziesiąty szósty rok przed naszą erą i siedemdziesiąty czwarty rok przed naszą erą Bitynia. Książka godna polecenia, Śledztwo Decjusza, to jest jej tytuł, a autor John Maddox Roberts. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru Państwu życzę.